Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest pani Miriam Shaded, która jest prezesem Fundacji Estera. Witamy serdecznie w studiu.
Dzień dobry, witam.
Pani Miriam, no już miała Pani okazję tutaj być u nas na portalu, czy też w gazecie. Pisaliśmy o islamie, Pani zajmuje się islamem, a teraz jest powód taki, jestem bardzo wdzięczny, że Pani przyszła do studia, bo wiemy ostatnie wydarzenia, między innymi i w Austrii, we Francji, gdzie radykalny islam atakuje ludzi, likwiduje. No nawet we Francji wiemy, że młody muzułmanin uciął głowę nauczycielowi, czy teraz w Austrii. Co się dzieje? Bo myślę, że, że Pani jest znawcą islamu. Proszę może na, na, najpierw szerzej o, o sobie powiedzieć, żeby widzowie wiedzieli, dlaczego Pani akurat tą tematyką się zajmuje.
Mhm. E, może po kolei. Nie ma czegoś takiego jak radykalny islam. Jest islam, e, który po prostu od podstaw zawsze propagował mord i, i nienawiść oraz e, wojnę w stosunku do innowierców i ludzi, którzy inaczej myślą.
Nienawiść.
Jeżeli ktoś nie postępuje zgodnie z nauczaniami Koranu albo nie postępuje tak, jak Mahomet nauczał i nie jest w stu procentach podległy, ale nawet ci podlegli, jak widzimy te zamachy samobójców, terrorystów, no to tak naprawdę mm, oni nie mają wyboru. Znaczy z drugiej strony oni też nie mają wyboru, bo w którym kierunku nie pójdą, to, to i tak, i tak poniosą śmierć. Więc to jest te, religia terroru. W Koranie
Czyli u nich też, jeżeli ktoś, powiedzmy, odstępuje od nich, przyjmuje inną wiarę, to grozi im śmierć?
grozi im śmierć, ale w ogóle jeżeli nie postępuje zgodnie z nauczaniami Koranu, jeżeli nie atakuje i w tym momencie też może ponieść śmierć.
Koranu.
Jeżeli na przykład któryś z przywódców go wyznaczy, żeby popełnił samobójstwo, mordując innych, no to jeżeli on tego nie zrobi, to i tak, i tak poniesie śmierć. Mm. I często są po prostu steroryzowani, ale ja tutaj nie chcę zupełnie bronić w żaden sposób.
Bo chcielibyśmy,
E, po prostu tłumaczę, czym jest ta religia e, i jak...
bo trzeba sięgnąć do Mahometa.
Tak.
Właśnie, bo pani też jest znawcą. Pamiętam, jak mojej rodzinie pani mówiła o, o Mahomecie. Proszę przybliżyć ludziom proroka Mahometa.
Ich, ich przywódcę.
E, może zacznę, zacznę od tego, że Mahomet jest osobą, prorokiem, który tak jak u nas w chrześcijaństwie wyznawcy mają naśladować.
Jezus Chrystus.
I to jest wzór do naśladowania. I Mahomet. I teraz popatrzmy na to, kim był Mahomet i czego nauczał oraz jak postępował. No to wtedy będziemy mieli wzór, odpowiedź na to, jak, jak wyznawcy Mahometa e, mają postępować i jaki jest przykaz, bo to jest wzór do naśladowania, więc on jest nieomylny i tak, tak e, w ten sposób mają e, czynić jego wyznawcy.
Właśnie odpowiedź na, na te wydarzenia.
Po pierwsze, pobrał się z Aiszą, sześciolatkę wziął za żonę, współżył z nią seksem udowym w wieku sześciu, następnie już normalnie w wieku dziewięciu, tak.
W wieku sześciu lat. Czyli pedofilia. W wieku chyba dziewięciu lat normalnie jak z kobietą, tak, czyli pedofilia.
Tak. To jest numer jeden.
I, i teraz czy, czy muszą, czy, czyli wyznawcy y, naśladują go, tak, mają go.
Naśladują i to na całym świecie, a w momencie, kiedy jakiś kraj na przykład wydaje nam się, że nie postępuje w ten sposób, to tak naprawdę przepisy prawne nie zabraniają tego.
No chociażby w Szwecji chyba tak jest.
Tak, czy w Iranie, czy w Arabii Saudyjskiej, czy e, po prostu próg, próg e, i możliwości mm, ożenienia się z dziewczynką, z dzieckiem, niemowlakiem, a no nie ma żadnego progu, nie ma wytycznych, a często na przykład takie kraje nie chcą się poddawać przepisom, badaniom i, i raportować, więc niektóre organizacje uważają, że w tych krajach nie ma tego problemu, a on jest. Więc to jest numer jeden. Druga, kolejna sprawa to jest e, mordował ludzi, najeżdżał, oszukiwał.
To chyba w Medynie było, gdzie wymordował i ile osób.
Zmek- tak. Szacują, że ponad dziewięćset, ale to było przy jednej bitwie, więc ciężko określić ile, ile rzeczywiście.
Czyli tych, którzy nie chcieli się podporządkować jego regułom.
Tak, tych, którzy nie, nie chcieli się podporządkować.
Wyznał.
I też e, w, możemy poczytać w Koranie, że Allah jest największym z oszustów. E, czyli próbują poprzez e, kłamstwa i oszukiwanie wdrażać tą swoją ideologię.
Oraz to, co naucza Koran. Tak naprawdę to, co widzimy teraz, to całe poddanie się i na świecie, znaczy w ogóle to, jak, jaki jest terror. Znaczy ja mówiłam tak naprawdę już wiele lat temu o tym, że wybuchnie wojna. Już jesteśmy w trakcie. Teraz zobaczyli, że, że Europa jest coraz słabsza, świat jest coraz słabszy, no i zaczynają coraz więcej atakować.
Ale proszę powiedzieć, bo takie kraje jak Francja, jak Niemcy, jak między innymi pani Merkel czy Macron, oni sprowadzali tych uchodźców. Przecież mają bogaty Dubaj i te inne kraje islamskie, oni mogliby ich wesprzeć, tylko e, to jest chyba kwestia misjonowania Europy. Czy, czy mam rację?
Misjonowanie?
Misjonowania Europy, czyli wdrażania e, islamu.
A, misjonowanie. Tak, to jest, znaczy to jest podbój, tylko musimy zawsze patrzeć, że są różne grupy wpływów i interesów i niektórzy nawet może nieświadomie pewne rzeczy wykonują, a potem e, już nie mogą się z tego wycofać. A, i, i nie mają też świadomości pewnych zagrożeń. Mm, wiemy, że islam chce podbić Europę. Wiemy, że globaliści chcą, żeby, żeby ta Europa, w ogóle ludzie byli steroryzowani najłatwiej, tak jak jest właśnie w islamie. I jeżeli się narzuci mnóstwo reguł, mnóstwo obostrzeń, to w każdym momencie można kogoś wyeliminować, podając jakąkolwiek przyczynę. Czy się ktoś źle uśmiechnie, czy się źle spojrzy, czy, um, czy po prostu w jakimś zakresie będzie nieposłuszny. Um. Teraz, tak jak patrzę na przykład na te maski, dobrze. Um,
Mhm.
wirus, wirus jest, tak?
Tak.
Um, nie, nie, nie przeczę temu zupełnie, a, tylko trzeba analizować, na ile ludzie umierają też z innych przyczyn, na przykład z niedotlenienia, ze stresu, z samobójstw, a poza tym Donald Trump, przypominam, że dzisiaj są wybory w Stanach Zjednoczonych do Polonii amerykańskiej.
Zgoda.
Donald Trump już mówił, że, że jest lekarstwo na tą chorobę i będzie upubli- dawał po prostu ludziom.
No u nas nawet nasza babka, która leży ziołami, wymyśliła receptę na, na, na wirusa. Już jednej osobie się poprawia, także też są i w Polsce. W Lublinie też naukowcy wymyślili, ale co chcę dodać, to o czym pani prezes powiedziała, że no właśnie, Że sprawa związana z innymi chorobami, które są bardziej niebezpieczne nawet niż, czy bardziej szkodliwe. Jeden z profesorów z Łodzi, pulmonolog zajmujący się między innymi płucami, powiedział, że o wiele gorsze są powikłania po grypie niż po wirusie.
No to ja nie jestem specjalistką w tym, te, nie, nie jestem doktorem, a, ale z tego, co mogę powiedzieć, wiem przykład, jak się szuka i jak się leczy w ogóle tego wirusa, to pierwsze co, no to podają koncentrator tlenu.
Tak. Temat.
I pytanie jest, no, chyba tak na chłopski rozum rozumiem, że trzeba dotlenić ten organizm, ale jak się ma maskę i trzeba wszędzie wychodzić w masce, to czy się dotleniamy?
Nie dotleniam się, no właśnie, tak.
Czy inne, inne też infekcje się nie przenoszą? A poza tym ja nosząc maski albo widząc te maski, konieczność noszenia ich na ulicy, to widzę, że po prostu idziemy w tym kierunku, w którym globaliści, cała finansjera światowa, muzułmanie, czyli cała ta koalicja chcą, żebyśmy szli. I pytanie jest, czy w jakiś sposób no po prostu nie robimy świadomie czy nieświadomie tego, czego oni chcą.
Czyli naśladujemy ich w jakiś sposób.
Znaczy, czy po prostu drzewo się poznaje po owocach i czy my nie wypełniamy um, tych ich przesłanek i nie, nie, czy nasz rząd nie przyszykowuje ludzi do tego, żebyśmy no, pod inne regulacje, czy świadomie, czy nieświadomie, czy mm, na przykład nakazując noszenia maski. No, muzułmanie też mówią pewnie czy o tym, o tym, że to jest ochrona, ochrona.
Zgoda, zgoda, tak, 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 tak. Zresztą widzimy, tak, zresztą widzimy też, kobiety też zakrywają twarz.
I, i włosy, tak.
Także trzeba powiedzieć, że no tutaj też one nie mają nic do powiedzenia, bo tam no po prostu
Pytanie jest, czy właśnie poprzez noszenie i poprzez e, tego typu ograniczenia e, w oddychaniu, e,
chronimy swoje zdrowie.
znaczy z jednej strony, czy chronimy swoje zdrowie, z drugiej strony, czy, czy nie wypełniamy tych wytycznych, co, co chcą globaliści.
Czy szkodzimy? A no właśnie. Co? Tak.
Co chcą globaliści.
Proszę powiedzieć, jak, jak pani to wszystko widzi? To powiedzmy, że islam atakuje i chce, żeby nas zastraszyć. Czy u nas w Polsce my możemy się czuć bezpieczni? Bo Polska sprzeciwiła się temu, żeby, żeby uchodźców i całe szczęście, bo gdyby poprzednia ekipa rządziła, to już dawno byśmy mieli to samo, bo wtedy łatwiej, jak mają więcej ich, to jedni drugich wspierają, prawda?
Brawo.
Brawo dla Polaków, że, te, że nie przyjęliśmy, a w szczególności islamskich imigrantów, ale ja pamiętam, jak fundacje, nawet sto osiemdziesiąt fundacji było, które przeciwko mnie i mojej fundacji pisało list do rządu, żeby jednak przyjmować tych islamskich imigrantów i żebyśmy nie szli tylko w jedną stronę. A ja, ja, ja dalej zawsze chciałam, żebyśmy przede wszystkim prześladowanym chrześcijanom pomagali.
Czyli rozumiem, żeby pomagać im tam w terenie, gdzie oni są, cierpią i tak.
Znaczy moja fundacja, zacznijmy może tak, bo moja fundacja też sprowadziła um, sto siedemdziesiąt cztery osoby prześladowanych chrześcijan z kościoła w Syrii.
Mhm. Mhm.
Bezpośrednio to było precedens na skalę europejską w sposób legalny.
O.
Nie poprzez żaden przemyt, bo przy przemycie po pierwsze jest to nielegalne, a po drugie oni są mordowani, gwałceni, porywani poprzez przez, w drodze tak naprawdę.
Czyli chrześcijanie, tak.
Chrześcijanie, tak. Obecnie jest taka sytuacja, że tam na miejscu jest na, są największe potrzeby i największa konieczność tak naprawdę wsparcia e, kościołów tam, mm, czy szpitali, czy szkół. Wiadomo, Syria jest w bardzo trudnym stanie powojennym, ale też rozumiem, teraz w ogóle jest taka sytuacja w Polsce, gospodarka nam niestety pada powoli i mamy inne jeszcze zagrożenia. Takie, że przejmują, islamiści przejmują władzę we Francji, w Austrii.
W Szwecji, tak.
W Austrii. Tylko Francja jest taki problem, że ma broń atomową. Może do nas dotrzeć, a oni są nieobliczalni. A więc są jeszcze nie, nie mają, i dla nich ilość zgonów się liczy, a nie, a nie jakieś, jakieś racjonalne myślenie, więc jeżeli one, oni uznają, że w ten sposób najlepiej się zgładzi innowierców, bo tutaj nie ma, no to mogą wysłać tą broń.
Czy możemy powiedzieć, że yy, powiedzmy, że Europa, to o czym Jan Paweł drugi mówił, że apelował do Europy, mówił: wołam do ciebie, stara Europo, odnów korzenie swojej cywilizacji. On widział to, co dzieje się w Europie. I teraz widzimy w krajach zachodnich to jest wielkie zagrożenie ze strony islamu. Oni też demokratycznie będą przejmować władzę.
Tak, na przykład w Austrii już parę lat temu już czytałam, mówiłam w sumie o tym, że przekroczono ten próg dzieci ponad pięćdziesiąt procent jest islamskich. A Więc teraz im, im będzie z każdym rokiem ten, tak naprawdę więcej już w demokratyczny sposób osób będzie mogło, e, mogło głosować.
Przejmą władzę.
E, my na szczęście nie mamy tego problemu jako Polacy jeszcze w tym momencie. Mm, ale tak naprawdę no, musimy już przygotować prawo albo starać się <laughs> wyjść z tej Unii. Znaczy może nie powinna. No, musimy myśleć o alternatywach.
No ale bardzo proszę, u nas, u nas można o wszystkim mówić.
O alternatywach musimy myśleć.
My cenimy sobie mądre myśli mądrych ludzi i dlatego bardzo proszę, ja, ja też nie jestem wcale zachwycony Unią Europejską. To, co się dzieje, to teraz nam wszystko chcą narzucić to, co złe. Praktycznie L G B T, zabijanie dzieci i tak dalej, oni to wspierają. No, no i o czym mowa? I teraz to by trzeba ekonomistów, ale oni też twierdzą, że niby nam się wydaje, że my wiele zyskaliśmy, ale o wiele więcej utraciliśmy, bo, bo z krajów zachodnich, Niemcy czy inni poprze, poprzejmowali to, co, co, czym buduje się drogi, między innymi żwirownie, cementownie i tak dalej. Dostaniemy, dostajemy jakieś tam pieniądze na, na to, ale i tak oni to, to robią i to wraca do ich kieszeni. No i tyle mamy z Unii.
Zresztą, zresztą tam, tam są takie zawsze wytyczne i sama obsługa dotacji unijnych to i księgowości, i, i sprawozdania, to, to, to jest...
Ale nie, no właśnie. I nie dają nam na co, na co my chcemy, tylko na przykład widzimy, zniszczono e, ziemię, bo to e, dopłacano do tego, żeby zasiewać trawą, a mogliśmy handlować e, dobrą żywnością, zdrową, a inni na tym skorzystali. E, fajnie Krasiński powiedział, też nawiązując do tego, co nam właśnie oferują, L G B T, aborcja i tak dalej. Nie Sybir, nie knuty, lecz narodów duch zatruty, to jest bólów ból. I to jest właśnie, to widzimy, co, co, co dzieje się, rozlewa się na, na, na miastach, na ulicach
Mm, tak, a poza tym my nie możemy handlować spoza Unią bez, bez wytycznych i regulacji ogólnounijnych, a więc to duży dla nas jest problem jako Polaków.
miast naszych. No jasne. Tak.
Zresztą, żeby, żebyśmy my mogli otrzymywać z Unii, musimy najpierw wziąć pożyczkę z banków i, i dać.
No zgoda, tak, tak.
Czyli i potem to jest oprocentowane, potem trzeba opłacić te wszystkie stanowiska unijne, następnie e, potem W bardzo uregulowany sposób jest nam to przekazywane.
Tak, tak.
A jeżeli się nie wypełni e, wszystkich wskaźników, a ponad dziewięćdziesiąt firm nie wypełnia, to ciążę tak.
Mhm. Zwracać.
Więc to, że się opłaciło produkt, to, że e, musiało się płacić za koszty obsługi, które są gigantyczne. E, poza tym, bo jest jeden dział księgowości, drugi dział jest obsługi dotacji unijnych. Plus sama obsługa i stworzenie tego projektu, więc za każdym momentem, kiedy cokolwiek coś nie pójdzie nie tak, to przedsiębiorca, na przedsiębiorcy ciąży to, że musi zwrócić wszystko.
No zgoda, ale widzimy, chcieli nam też narzucić tych uchodźców i całe szczęście, że, że obecni politycy sprzeciwili się temu, bo, bo, bo to grozili karami różnego rodzaju i to był sukces.
Tak. Tak, a następne teraz ataki były, a te, teraz ataki we Francji to, to były, to były osoby, które Polacy nie przyjęły.
O, proszę, to mielibyśmy to w Polsce.
E, dziękujemy polskiemu rządowi za to, że, nie przy, że, że mądrze nie przyjął.
Tak.
E, więc gdybyś... No ja się cieszę, bo pewnie bym też była jedną z tych, które by chcieli zaatakować.
No właśnie.
Um, więc tak, dziękujemy.
A proszę o sobie jeszcze powiedzieć, koniec, jak pani się tym wszystkim zajęła.
Nie lubię mówić o sobie.
Ale bardzo proszę.
Mój tata jest Syryjczykiem, moja mama jest Polką, a mój tata jest syryjskim pastorem. I zaczęło się od tego, że prześladowane, prześladowani chrześcijanie poprosili moją rodzinę o pomoc w celu przyjęcia rodzin syryjskich do Polski, żeby pomóc im z wizami. A ja z kolei, jeżeli chodzi o mnie prywatnie, to ja od lat, odkąd byłam nastolatką, to zawsze mnie interesowały prawa kobiet i tego, co, jak kobiety są krzywdzone w islamie.
Ale pani wtedy tam mieszkała, tak?
Nie, nie, tutaj w Polsce, w Polsce, ale rozumiem tą mentalność, bo byłam też po części um, wychowywana e, w pewnej takiej arabskiej mentalności.
Nie, tutaj już pani się. Tak, jasne. Tak.
Poza tym mój tata jest pastorem, więc studiowaliśmy pisma, ja też studiowałam teologię, więc wiem dokładnie po prostu jak, e, czym jest, tak, jak to funkcjonuje, jak to działa.
Mhm, to funkcjonuje wszystko.
Um, ale przy, może tak, dzisiaj najważniejszy jest dzień wyborów w Stanach.
Właśnie.
Dla całego świata, dla nas.
Świata, tak.
A więc Polonii amerykańskiej przypominam, żeby um, nie, nie dała się.
Tak. Bo tam jest siedem sześć godzin do tyłu w różnych W tych Stanach i powinni jeszcze zagłosować za Trumpem, bo jak wiemy, tamten demokrata wspiera, wspiera tych, którzy burzą wszystko, którzy niszczą miasta i tak dalej.
Się przy... Całą Antifę i też, też, też nawet ten ruch Black Lives Matter, tam jak się, jak się patrzy
Tak, całą Antifę. Tak.
Na statystyki.
na statystyki, to islamska część Stanów Zjednoczonych to największy, najwięcej jest czarnoskórych po prostu.
Islamski.
Tak.
A więc możemy dochodzić do różnych konkluzji, że tak naprawdę to wszystko są zamieszki e, tego środowiska, tych globalistów, którzy, którzy chcą po prostu przyjąć kontrolę, ale ta kontrola będzie bez skrupułów dla życia ludzkiego, dla, dla nas,
Dla chrześcijan też, tak.
no, dla, dla chrześcijan, ale dla wszystkich tak naprawdę.
Tak.
Nie, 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 nie wiemy, co czynimy, bo tak naprawdę mamy tolerancję w Polsce. Ja, ja, ja nie widzę, żeby nie było tolerancji.
Tak, tak. Zgoda.
A wydaje mi się, że Kościół też e, raczej miłuje <laughs> bliźniego swego niż źle traktuje, niż atakuje, tak.
Tak, niż atakuje po prostu, tak, tak, tak.
Um,
No ale też trzeba, Kościół musi się bronić, tak jak dzisiaj widzimy. Też atak, atak na kościoły, dawniej tego nie było, żeby, żeby jak nabożeństwa są, no widzimy to, co, co we Francji się działo, prawda?
to jest, to jest przykra sytuacja.
Francja, Anglia, islam, no nie możemy, nie możemy pójść w tym kierunku.
No, oczywiście, że nie możemy i to jest e, chuligaństwo to, co się dzieje.
Ale to jest sterowane przez tę tak zwaną Antifę.
Ataki są nie...
Niestety oni sterują, to nie jest tak, że tu takie dzieci trzynastoletnie, dwunastoletnie, one mają świadomość, nie mają żadnej świadomości, czy tamten, ta błyskawica to, to nazistowskie symbole. Ja powywalałem niedawno tych wszystkich, którzy e, na Facebooku, nie, jeszcze nie wszystkich, bo mam pięć tysięcy e, osób, nie, e, ale jak, jak kogoś zauważyłem, ktoś z tym znakiem, wywalałem z Facebooka. Nie chcę mieć takich ludzi, nazistów.
Znaczy ludzie też nie wiedzą zawsze, co czynią i to, to jest jakiś punkt widzenia i musimy patrzeć e, też na ból kobiet, bo to jest w jakiś sposób, no, nie, wiele osób wychodzi z jakiegoś tam powodu, więc to też nie możemy za, zaczynać.
No to są, ale dobrze, dobrze, ale są też sterowani ci ludzie. To są sterowani. No co taka dziewczynka dwunasto- czy trzynastoletnia mogę, może mieć wiedzę o życiu, o człowieku, o jego godności, godności kobiety, mężczyzny.
No wiadomo, ale nie widziałam, nie widziałam dwunastoletnich dziewczynek, które było.
Te, no, no nie ma. No nie, no dużo było, tak, tak.
Może.
Nawet tak z tabliczkami, takie małe dzieci, no wojna, no nie, no bez przesady. Dlatego e, ja uważam, że To, co Kościół głosi, mówi miłość drugiego człowieka, miłość Pana Boga, drugiego człowieka, ale też musimy się chronić, chronić przed złem. I tak jak pani prezes wspomniała, że, że dobrze, że Polska się ochroniła przed najazdem tych muzułmanów. No i koniec, kropka.
Czy ja bym nie porównywała kobiet do najazdu muzułmanów ani chuligaństwa, tylko potępiam, w stu procentach potępiam te ataki na kościoły. Nie, nie ukrywam, że to jest przykro, przykre, ale wydaje mi się, że powinna być dyskusja ogólnie prowadzona z kobietami.
No a, ale zobaczmy to, co powiedziałem, że to jest sterowane, to co działo się na Zachodzie, to samo u nas te, to, to przenoszą, no i tyle. My musimy się chronić przed tym. My, my żyjemy w kręgu cywilizacji łacińskiej, opartej na Piśmie Świętym, na objawieniu. No i tyle, a nie, nie na miłości bliźniego.
Na miłości bliźniego swego, jak siebie samego.
Tak, tak jest.
E, tak, i trzeba tak...
No i tyle.
E, jeżeli zaatakujemy, poza tym w kościołach tak, każdy tak naprawdę jak potrzebuje pomocy, to szuka wytchnienia i otrzymuje tego wytchnienia.
Tak, tak. I, i ma prawo przyjść i się pomodlić i tak dalej. Każdy człowiek.
I ja, ja mnóstwo dobroci od, księ-, od księdza, od e, sióstr, od, e, od pastorów i od innych ludzi wierzących e, otrzymałam i widziałam też w trakcie działania fundacji, jak on, Kościół to był pierwszy ośrodek pomocowy e, i, i atakowanie jest naprawdę, naprawdę przykre, tak, że są takie jednostki, które w ten sposób a, wchodzą i atakują zresztą
Mhm. Tak. Tak. Absurdem i tyle. Tak. A tym bardziej, że nie mówi się, jak wiele Kościół, wiesz, Caritasy, ile, ile, ile pomocy robią siostry na przykład w Żbikowie, bardziej śląskim prowadzą ośrodki dla dzieci z głębokim upośledzeniem, naprawdę, ile się namęczą.
mnóstwo.
Pamiętam, jedna siostra mówiła, gdyby nie świadomość, że, że tutaj w tych dzieciach jest Chrystus, Jego cierpienie, to ona nie miałaby sił, żeby dzień tam pracować. Ja pracowałem u Matki Teresy z Kalkuty w Indiach, to też myłem tych ludzi zabrudzonych po całej no, nocy, na początku na wymioty zbierało, ale taki piękny symbol był, bo na takim podwyższeniu kładliśmy tych ludzi, my myliśmy ich, ja ich strzygłem, karmiłem i tak dalej. I, i był u góry Chrystus cierpiący z krzyżem, obok napis Body of Christ, ciało Chrystusa. Właśnie ta świadomość, że, że w tych ludziach cierpi Chrystus, to dla człowieka wierzącego właśnie to jest to, pani prezes powiedziała, realizowanie tego przykazania miłości.
Tak, a poza tym taki. Nie, ca- cała ta sytuacja jest naprawdę przykra, która się dzieje. Um, No ale spróbujmy może pamiętać o tym, że są... Dla mnie to jest naprawdę dziwne, że teraz wszyscy wyszli na ulicę, że teraz są takie ruchy, protesty. Zresztą w ogóle to, co się dzieje w Europie w momencie, kiedy są wybory w Stanach.
Zgadzam. Tak.
A, e, czyli teraz się ważą całe losy świata.
No losy świata praktycznie tak, losy świata.
Tak, tak, całe losy świata i to, czy zostaniemy przyjęci.
Jak tutaj e, wygra Trump, no to wiemy, że będzie e, powiedzmy bronił drugiego człowieka, tych ludzi, którzy mają różnego rodzaju biznesy i tak dalej, a nie tak jak ten poprzednik wspierał e, tych, no tak jak pani powiedziała, to e, w tych czarnoskórych często byli islamiści, to dla nich to jest święta wojna i koniec, niszczyć wszystko.
Najwięcej islamistów w Stanach to są czarnoskórzy, bo oni tam przychodzili po prostu i musimy, musimy też sobie zdawać z tego sprawę.
No właśnie i tyle. Super, dziękuję bardzo e, za to, że pani nam e, kilka ładnych myśli powiedziała e, o islamie, e, o tym, że, że, że my mamy jako chrześcijanie kierować się miłością i dziękuję pani to, co pani robi przez Fundację Estera, że pani sprowadza chrześcijan tutaj do Polski, wspiera ich.
Już teraz na ten moment nie, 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 nie sprowadzam, teraz się koncentruję na,
No teraz tak, no ale, ale wiemy to, co pani robiła i nadal i taka strategia jest, także drodzy Państwo, moim Państwa gościem była pani Miriam Shaded, prezes Fundacji Estera.
na pomoc.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do usłyszenia.